Siema, z tej strony Barxxx. Teraz krótkie sprawy techniczne. Newsy będą się pojawić na tym kanale albo rzadko, albo z dużym opóźnieniem, ponieważ obecnie mam mało czasu. Teraz przejdźmy, że startuje jedenastego czerwca o trzynastej przepustka bitewna drugi sezon, a w nim będą dwa główne czołgi, Skoda i Patton. Oczywiście Tiger zdobyczny ma swoje tam dodatkowe punkty. No i Skoda występuje w roli bardziej takiego czołgu, który czy jest w top trzy, to czy jest w top dziesięć, będzie dostawał dodatkowe punkty, a Patton za, zwycię-, za top trzy będzie dostawał bonus, ale za to dziesięć punktów, jeżeli chodzi o wygrany team. Zresztą przejdziemy do tego. No i żeby zrobić pierwszy etap, potrzeba dwa tysiące trzysta dziesięć punktów, czyli tak jak poprzednio było. Ja prawdopodobnie nie będę robił dalszego etapu, po prostu mi czasu zabraknie na to. I w sumie wystarczy mieć jeden pojazd tych, tej kolekcji, jeszcze jedną dziesiątkę, jedną ósemkę i jedną szóstkę. Pamiętajcie, że jeżeli zdobędziecie wszystkie punkty na danym pojeździe, do nas dostajecie bonus. Limity widzicie tutaj. I te punkty dostajecie, jeżeli cały limit wykorzystacie. Dzisiaj mamy tak, optykę i stabilizację. Pewnie optyka będzie w bonusie. Jest tu gdzieś pokazane, gdzie to będzie wyglądać, tu jest. No, nagrody są te bardzo podobne do poprzednich, tylko zamiast ruskich i brytyjskich uniwersalnych tych materiałów, raczej nie materiałów, pomyliłem się, planów, to jest po prostu czeskie, które nie wiem po co są. No w sumie jeżeli ktoś ma Skodę, to po co mu są te plany, te czeskie plany, blueprinty, czy jak to zależy. Aha. O, to jest ciekawe. Powiem wam, że ta Skoda ciekawie <laughs> wygląda, aż mnie zamurowało. Ciekawa sprawa. Szkoda, że C K M nie można używać, bo taki C K M by fajnie. To jest... Co to jest? Muszę zobaczyć na zdjęciu. Co to jest? Widzę, że w skałach. Pokażcie górę. Co to jest? Nie, tak nie zobaczę. Dobra. Aha, czyli tu jest pokazane po prostu. Nagrody. Czyli na start jak kupimy, to mamy siedem dni konta premium. Pierwszy etap ulepszonej. No i tak patrzę właśnie. No, jak dla mnie to wygląda fajnie. Ktoś powie, że trzeba kupować. No powiedzcie mi po co. Dostajecie darmowe dni konta premium.
Narodowe fragmenty, tak to się nazywa, schematów za darmo. A jak macie trochę złota, czekajcie, a ile to złota będzie kosztować? Też sześć, około sześciu tysięcy? To pewnie gdzieś niżej będzie pisać. No wiadomo, tu można dokupić, ja z tego nie skorzystałem. No i przeskoczyłem informację chyba, że gdzie to można kupić, ile to kosztuje. A Pattona tylko pominąłem, też ciekawie wygląda. No nie ma informacji, pewnie też sześć i pół tysiąca golda będzie. Napiszcie, czy będziecie kupować, czy nie. Ja się z wami żegnam. Z tej strony był Barxxx, cześć.